Jesteś hejterem. Wszystkie twoje, większość twoich tweetów jest powiązane z obrażaniem innych, wyzywaniem innych, szydzeniem z innych.
Mhm. Tak, wiem.
Wyobraź sobie to, że niektórzy mają na przykład, mogą mieć przez ciebie jakieś problemy psychiczne, depresję.
No, wiem.
Nie wiem, czy zauważyłeś, widziałeś najnowszy post Fame M M A na profilu? Fame teraz nawiązał współpracę z psychologiem.
Tak, napisali do mnie o tym, że... Tak, no.
A wiesz, wiesz przez kogo między innymi? Właśnie przez takie osoby jak ty.
Witam wszystkich. W tym filmie omówimy sobie kwestię hipokryzji Fame'u i między innymi Adriana Polaka. Fame opublikowało posta o wsparciu psychologicznym dla zawodników Federacji Fame. Dodatkowo wrzuciło kilka infografik na temat depresji, samobójstw i innych bardzo ważnych, smutnych, tragicznych wręcz statystyk. Podali numery zaufania dla osób przeżywających kryzys emocjonalny. No wszystko super, fajnie, okej, ale władze Fame podjęły decyzję, że od najbliższej gali zapewnią możliwość konsultacji z psychologiem dla naszych zawodników i zawodniczek. No, no patrzcie, no, raptem dbają o zdrowie psychiczne swoich zawodników. Ja pierdolę, jaka hipokryzja. To jest po prostu nie do ogarnięcia moim umysłem. Ja po prostu tego nie ogarniam. Zachęcacie zawodników do robienia dymów, wykręcania coraz to większych afer i cały czas to robicie. To nie jest tak, że kiedyś tak robiliście i teraz już tego nie robicie. Od co najmniej kilku gal dajecie nawet bonusy dla największych zadymiarzy gali. Doskonale zdajecie sobie sprawę, że wielu influencerów, szczególnie tych niższej kategorii, zrobi wszystko, żeby zabłysnąć, zyskać trochę fejmu, sławy, zasięgu. Dobrze wiecie, że wielu zrobi z siebie pośmiewisko, upokorzy się albo wywoła jakiś skandal tylko po to, żeby było o nich głośno, żeby wszyscy o nich pisali, mówili, nagrywali TikToki, filmy na YouTubie. Zrobią po prostu wszystko, byleby tylko nie zniknąć po pierwszej walce z łatką stypiarza. Promując coś takiego, zachęcając do takiego zachowania, świetnie zdajecie sobie sprawę, że tych ludzi dotknie potężna krytyka, ogromny hejt, wyzwiska i tak dalej. Nigdy was to nie obchodziło, a teraz raptem, prawdopodobnie dla ocieplania wizerunku po ostatnich krzywych akcjach, dbacie niby o ich zdrowie psychiczne. Jaja sobie robicie? Chcecie dbać o zdrowie psychiczne zawodników, to przywróćcie czerwony przycisk. Genialny, ale totalnie zmarnowany pomysł. I za pomocą tego przycisku ucinajcie wymykające się spod kontroli dymy, wyzwiska, tematy, które nie powinny być poruszane, które już dawno skręciły w złą stronę, pomówienia i tak dalej, i tak dalej. Kto się nie dostosuje, dostanie dotkliwą karę finansową. No ale ciężko by było, co? Czat by pisał, że stypa, że friki się już kończą, że to już nie jest to co kiedyś. No to może wprowadźcie testy narkotykowe, co? Dzięki temu każdy influencer chcący brać udział w waszych zawodach musiałby być czysty od sześciu czy tam dziesięciu miesięcy. Wiadomo, że wielu influ bawi się w ten sposób. Teraz by nie mogli. Musieliby przestać. Chcesz walczyć? Zarobić? Pokazać się? Nie bierz. Nie od dziś wiadomo, że Narkotyki ryją psychikę, niszczą zdrowie psychiczne. Więc można by powiedzieć, że ratowalibyście ich zdrowie. Zarówno to psychiczne, jak i fizyczne oczywiście. Mało tego, wyratowalibyście im życie. No ale po co? Wystarczy zatrudnić psychologa, wrzucić post na Instagramie. Poza tym niektórym zawodnikom to raczej psychiatry potrzeba, a nie psychologa. Patrz, na przykład Natan Marcoń. Chłop wyzywa ludzi, którzy jednym ciosem urwaliby mu głowę i jest okej. Po co go stopować? Kazać mu się ogarnąć? Dymy są ważniejsze. A to, że srogi hejt się na niego wszędzie wylewa, no to już chuj. Dymy są najważniejsze. Natanek jest poklepywany po pleckach, występuje na wszystkich programach, jak nie występuje, to, to się do niego dzwoni. A jak mu psycha siądzie za kilka miesięcy, rok czy dwa, to czyja to będzie wina? Kiedy już się wam znudzi i go wyplujecie, bo już liczby nie te, ludzie stwierdzą, że już za dużo tego cyrku, co odwala. Czyja to będzie wina? Natana? Wasza? Nie no, pewnie, że nie. Hejterzy będą winni. To hejt go zniszczy. Tak będzie mówione. A teraz przypomnijmy sobie, jak traktowaliście byłych i obecnych zawodników, na których spadał jawny hejt. Dawid Ozdoba. Pamiętacie Dawida Ozdobę? Pamiętacie? Co się działo w oktagonie po jego walce z Adbusterem?
Słuchajcie, dajcie chwilkę. Chodzi o to, że naprawdę mi szczęka wypadła.
Zadam ci jeszcze jedno pytanie, mogę? Dawid, ta walka, bez względu na to, bez względu na to, co myślisz, jest już
Dobra, chcecie wiedzieć? Dobrze widział, że mi szczęka wypadła i zachował się jak frajer, nie jak sportowiec. Zachowuje się cały czas jak frajer. Możecie gwizdać! Gwiźdźcie! Proszę, gwiźdźcie!
Fame M M A.
Jesteś, e, ja byłem w fejmie, poszedłem im pomóc. Jako przyjaciół ich traktowałem. Cały czas robiłem wszystko, reklamowałem, reklamowałem, a w momencie, kiedy stoję na środku sali i słyszę, że cała sala do mnie krzyczy wydalaj. Ja idę sam do szatni po walce, siadam i się zastanawiam, jak mam żyć, bo nikt do mnie nie przyszedł. Ja wtedy uciekłem. Później słyszę, że włodarze e, zaczęli mówić, że o dobra, coś tam, coś tam, że ja mówiłem o Adbusterze źle. Ja cały czas dostawałem tak jakby w pierdziel i to trauma poszła po tym.
W wywiadach mówił, że to zniszczyło go psychicznie. Jak to się skończyło? Ktoś mu pomógł? Po walce z Adbusterem walczył z depresją dwa czy trzy lata. Kiedy poczuł się lepiej, chciał wrócić, to co się stało? No co?
To był taki etap depresji, wiecie, coraz dalej pognębiany. Adrian Polak, Wojtek Gola, wszyscy mówili, że już nie żyję, że się skończyłem, że nie mam mnie w sieci. Ja cały czas się tak ratowałem, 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 ratowałem.
Do niego jeszcze wrócimy, przy okazji obrońcy prześladowanych przez internetowych nienawistników, zawsze serdecznego Adriana Polaka. Bonus B G C. Ma depresję, życie mu się zawaliło. Ktoś mu pomaga? Ja rozumiem, że już dla was nie walczy, że nie ma kontraktu, że walczył dla innych federacji, no ale jeśli chłop potrzebuje pomocy, no to chyba trzeba mu pomóc. No chyba że mu pomagacie, tylko po cichu i nic nikomu nie mówicie. No ale wtedy to jest błąd, bo powinniście o czymś takim informować. Jeśli mu nie pomagacie, no to nadal możecie. Podepnijcie go pod ten swój program, jako byłego zawodnika. Załatwcie mu parę wizyt u psychiatry, zasponsorujcie leki, bo podobno jest spłukany. Być może uratujecie chłopu życie, jeszcze nie jest za późno. Olejnik. Pamiętacie pierwszą konferencję przy okazji jego debiutu? Jak był niszczony psychicznie przez wszystkich dookoła? Ktoś powie, że zasłużył, że jest właśnie jednym z tych influencerów, o których mówiłem wcześniej, którzy dla zasięgów i rozpoznawalności zrobią wszystko. Okej, rozumiem. To prawda. Nie raz i nie dwa robił z siebie pośmiewisko, wielokrotnie zasługiwał na krytykę, hejt i tak dalej, ale to jest zupełnie inna kwestia. Teraz mówimy o czymś innym. Mówimy o skrajnej hipokryzji fejmu. Olejnik w swoim debiucie na Fame został ośmieszony, upokorzony, zniszczony psychicznie. Widać było wyraźnie, że kompletnie nie radzi sobie ze stresem, że jest sparaliżowany strachem, że po prostu nie daje rady. I co zrobili? Prowadzący, Wojtek Gola? No wsparli go psychicznie oczywiście. W taki sposób.
Mhm. No dobrze, a powiedz mi, czy to się, co się wydarzyło, nie? Ten cały parking, wiesz, o czym mówię, nie? E, powiedz mi, czy to sprawiło, że to sprawiło, że w oczach większości fanów jesteś na straconej pozycji? Czy to cię motywuje? Czy chcesz komuś coś udowodnić, pokazać? Ja wam pokażę, jak naprawdę wygląda bójka na parkingu.
Zgadza się, przygotowuję się bardzo mocno. Chciałem, poka- chciałem pokazać po prostu, że
Tak się śmiejesz, no to wyjdź do niego, nie?
Ej, Tomek, słuchaj, Tomek, bo ty tak na tych filmikach jesteś, że kurczę, musisz być bardziej wygadany. Ja powiem ci taką, an- wiem, że mi tutaj nie wypada, ale powiem ci taką anegdotę, że wagina walenia, walenia niebieskiego podczas porodu osiąga szerokość od sześciu do dziewięciu metrów. Co, co czyni ją drugą największą p***ą na świecie po tobie.
O!
Stary, musisz być bardziej wygadany, co ty robisz?
No i co odpowiesz włodarzowi, że tak cię zaczepia tutaj po prostu, nie?
no nie wiem, co mam powiedzieć. Ja po prostu odpowiedziałem na twoje pytanie tak, jak chciałeś.
Olejnik dostał drugi knockout w ciągu miesiąca właśnie.
Jóźwiak. No to jest akurat stary wyga, więc on sobie poradził. Bardziej go to pewnie rozjuszyło niż, niż podłamało psychicznie. No ale to, co się odwalało od samego przekroczenia progu w fejmie, no, no to było po prostu skandaliczne, no.
Paweł, prezes Fen, Jóźwiak!
Miałem cię nie wyzywać od frajerów, ale twoje zachowanie jest frajerskie w chuj, kurwa. Czekam na face to face'a, żeby ci jebać.
No to robimy go, panowie, face to face!
A z Murańskimi, gdy byli jeszcze w fejmie, to co było? Tutaj jest sytuacja podobna do tej z Olejnikiem. Na wiele sobie zasłużyli, odwalali wiele krzywych akcji, na przykład ta z Nitro i Tejkwanem, no, no to było coś haniebnego, niewybaczalnego, bez cienia wątpliwości. Ale hejt w ich stronę był ogromny. Ktoś znowu powie, ale co ty pier***lisz, człowieku? Sami chcieli grać w tę grę, podburzali ludzi, prowokowali, machali rękami, więcej hejtu, więcej. Twierdzili, że hejt ich napędza, że karmią się nim i tak dalej. Okej, tylko gdzie się to wszystko odbywało? Hmm? W Fame M M A. A dlaczego to nie zostało ucięte? No bo zasięgi, bo sprzedaż pay-per-view, no bo hajs się musi zgadzać. To była największa zadyma w polskich freakfightach wtedy. Tańcula, szalony reporter kontra Murańscy. Ja wiem, że wszystkim wam się to opłacało. Zarówno wam, Fame'owi, im, czyli Murańskim, Tańculi, a nawet szalonemu reporterowi. Tylko to znormalizowało hejt i dymy na wcześniej niespotykanym levelu. Dzięki temu na przykład powstał najnowszy produkt, pan Natan Marcoń, który wyniósł poziom tego szamba na jeszcze wyższy level. Następny kto? Kawiak? Nie no, ten to akurat jest trendowaty. Jego na szczęście nikt nie będzie chciał, chociaż w sumie Nikita, Gocha też ich niby nie miał nikt nie chcieć. Wracając do Natanka. Może zamiast dawać mu psychologa, czy w jego przypadku bardziej psychiatrę, plus darmowy bilet na pobyt w hotelu bez klamek, to może ukróćcie jego wykraczające poza wszelkie normy zachowanie, co? Przecież to takie proste. Wystarczy wprowadzić kary finansowe za mówienie pewnych rzeczy, nie mylić tutaj z cenzurą. Gdyby dostał zakaz prowokowania, wyzywania w uwłaczający sposób wszystkich dookoła, to nie musiałby sobie radzić z masową krytyką, hejtem, nie musiałby się bać w p***olu od randomowych ludzi na ulicy, tylko że wtedy nie byłoby go w fejmie, bo bez tego całego syfu z Szeligą, Labrygą i Załęckim, ten facet jest po prostu nudny, on nie ma nic do powiedzenia. Zniknąłby po walce z wiejskim koksem i nikt by już o nim nie pamiętał. Mówię po raz kolejny, ten chłop źle skończy. Nawet jeśli nikt mu nie zrobi krzywdy, to kiedy sława i atencja miną, kiedy zostanie sam z kłopotami, których się nabawił, wtedy będzie źle. I czyja to będzie wina? No oczywiście, że nasza. Adrian Polak, kolejny gagatek. Groził Szymolowi, że będzie go na przy każdej możliwej okazji, gdziekolwiek go zobaczy.
Za każdym razem, gdy tego śmiecia zobaczę na żywo, będzie dostawał ode mnie w p***. Nie obchodzi mnie, czy będzie miał walkę na Fame M M A. Ja powiedziałem, jeżeli jego walka się, o, będzie miała się odbyć z kimś innym, e, bo on nie chce ze mną przyjąć walki, to mu, go, mu tak w na konferencji, że do tej walki nie dojdzie. Powiedziałem to dzisiaj włodarzom, bo nie odpuszczę mu. Nie chcę przyjąć ze mną walki, to k***a nie będzie z nikim walczył.
Jak on to podda, wiesz, przedwcześnie, to po prostu mam to w dupie, będę go dalej napier... Nie, nie odpuszczę tej walki. Musi, mu się należy w pierdol. Ja nie mam ochoty z nim wygrać walki, bo ja wiem o tym, że go bo ja chcę go po prostu poniżyć, upokorzyć. Za to, co on robił, jak próbował poniżyć mnie, chcę go k***a zbłaźnić.
Liściuje piętnastolatków. Wyzywa od C-wordów ratowników medycznych. Wyskakuje w koszulce jebać sześćdziesiąt na konferencji.
Słuchajcie, mogę tutaj popajacować, poskakać, kurwa, porzucać w niego, kurwa, pudełkami po kawie, ale no nie będę pajacował. Ja mam zamiar dać wam, kurwa, show w klatce. Przysięgam wam.
Dupy możesz dać co najwyżej, frajerze.
Dupy to ty możesz, kurwa, dać. Kto, czym jestem? Frajerem?
Jesteś, kurwa.
Frajerem? To ty, kurwa, jesteś!
Pomawia wiewióra o dosypanie czegoś do drinka jakiejś dziewczynie. Publicznie, w skandaliczny sposób, bez dowodów, bez czegokolwiek.
Doszły mi takie głoski, że na poprzedniej gali, na afterze dosypałeś coś komuś do drinka. Ciebie, chciałem tylko usłyszeć od ciebie, czy to prawda, czy nie.
Co ty p***lisz, chłopie? Co ty, chłopie, pierdolisz?
Czy nie?
No kurwa nie, no co ty pierdolisz?
Okej, okej, tyle.
Ale, ale co ty kurwa za jakieś pomówienia?
I teraz ten sam typek wyzywa swojego przeciwnika od nienawistnika i hejtera, bo ten śmiał napisać na Twitterze, że Adrian Polak to największy zjeb w internecie. Po tym jak Adrianek wyzywał Ferrariego od sześćdziesiąt i konfidenta za to, że ten w wieku szesnastu czy siedemnastu lat stanął w obronie jakiejś tam dziewczyny czternastoletniej. Tak, Adrian, jesteś zjebem. Z ratownikiem medycznym też. Z wiewiórem? Uch, i to jeszcze jakim. No ale Adriankowi mogło się zrobić przykro. Mógł dostać depresji, bo go ktoś hejtuje w internecie. Z tym, że to nie jest hejt, tylko krytyka, bo influencerzy zdają się o tym nie wiedzieć. I to krytyka uzasadniona i w pełni zasłużona. Wszystko, co wymieniłem, na krytykę zasługiwało. Ale to nieważne, wszyscy są hejterami.
Fame zorganizował walkę Adriana Polaka z hejterem. Tak to przedstawiłeś u Huberta, że e, robią mi walkę z hejterem. I teraz powiedz mi, tak jest czy nie? Szczerze?
Hejterem? Jesteś, tak. Twoja cała kreacja to jest obrażanie nie tylko mnie, ogólnie wszystkich ludzi.
Okej, okej, dobra.
Gdyby nie to, że obrażasz wszystkich wokół, że jesteś typowym hejterem, nie dostałbyś, podejrzewam, że nie, no nie, nie, nie pojawiłbyś się tutaj.
Mhm. Okej. Okej, bo mam tak...
Czy masz świadomość, że twoje negatywne komentarze mogą komuś zniszczyć życie lub doprowadzić do depresji?
Nie.
Nie masz świadomości?
Nie mam świadomości.
Okej. Ale ty, ty wiesz, o co chodzi?
Rozumiesz? Ale ja...
Bronisz się tweetami do mnie, że nie jesteś hejterem, ale ty jesteś ogólnikowo hejterem.
Nie, bo... Okej.
To, że hejtujesz wszystkich wokół i o mnie yy, napiszesz coś, co, tak jak to twierdzisz, nie wygląda jak hejt, okej, ale ogólnikowo i tak mimo wszystko jesteś hejterem.
Okej. Dobra.
Wszystkie twoje, większość twoich tweetów jest powiązane z obrażaniem innych, wyzywaniem innych, szydzeniem z innych.
Mhm. Tak, wiem.
Wyobraź sobie to, że niektórzy mają na przykład, mogą mieć przez ciebie jakieś problemy psychiczne, depresję.
No, wiem.
Nie wiem, czy zauważyłeś, widziałeś najnowszy post Fame M M A na profilu? Widziałeś, w co, w co zainwestowali?
Widziałem. Napisali, napisali do mnie, tak.
Widziałeś, co zrobili? Nie, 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 nie. Yy, Fame teraz nawiązało współpracę z psychologiem.
Tak, napisali do mnie o tym, że... Tak, no.
A wiesz, wiesz przez kogo między innymi? Właśnie przez takie osoby jak ty.
A pamiętasz, Adrianku, twój konflikt z Ozdóbką na pierwszych fejmach? Co wtedy odpierdolałeś? Co mówiłeś? I co się stało z Ozdobą? Kto podsycał hejt na niego? Kto według samego Dawida doprowadził go do depresji? Obchodziło cię to kiedyś? Co zrobiłeś ty, federacja, kiedy wyciągał rękę po pomoc? No właśnie. Więc teraz nie udawajcie wielce zatroskanych o zdrowie psychiczne innych.
Atencjusz. Ktoś, kto dostał dwa razy w na oktagonie, nie może już walczyć trzeci raz. Nikt go nie chce, Fame M M A go już nie chce. On nie będzie walczył, bo go nikt nie chce. On jest wyśmiany przez każdego.
Tak na dobrą sprawę Adriana Polaka w sumie też można wpisać do ofiar tej maszyny zachęcającej do dymów, hejtów, wyzwisk i tak dalej, i tak dalej. Adrian Polak był nikim przed występami w fejmie. Najpierw jechał na kontrowersji, agresji, z Ozdobą, potem z Ferrarim, wpiał tym ludzi. Był krytykowany, hejtowany, ludzie kazali mu się ogarnąć. No oczywiście na takim zachowaniu zbudował sobie karierę we frikach. Gdyby był spokojny, no to już dawno by, by go nie było w federacji. No ale w końcu się ogarnął. Na którejś tam gali przyznał, że się zmienił, uspokoił, że już ma dosyć hejtu, że się zmienił, zrozumiał pewne rzeczy, nabrał pokory i tak dalej. I co się stało? Włodarze drwili sobie z niego, że teraz jest stypiarzem, że wolą starego, dobrego Adriana Polaka. No prawdopodobnie z tego też powodu waleczki się skończyły, tak jak to mówił Ferrari, że Polak jest już skończony, że Fame już go nie chce, że w zasadzie to nikt go już nie chce, bo jest nudny i tak dalej. No więc Adrian znowu się odpalił, no wrócił stary, dobry Adrian Polak. Agresywny, wyrywny, buńczuczny, a teraz z kolei znowu mówi coś takiego, no. No hipokryzja, hipokryzja i jeszcze raz hipokryzja. To by było na tyle w tym materiale. Napiszcie mi, co wy sądzicie o całym zachowaniu Adriana Polaka, Fejmu. Ktoś teraz może powiedzieć: człowieku, krytykujesz Fame M M A za to, że wprowadzili do, do swojej federacji pomoc psychologiczną. Ja powiem tak, Fame M M A wygląda jak taki człowiek, który jedną ręką gasi pożar, a w drugiej trzyma pochodnie i, i podpala go z powrotem. Bo jeszcze na ostatniej gali dochodziły do ludzi słuchy, że każą zawodnikom bardziej poddymiać, robić większe dymy. Więcej dymu, więcej dymów. Takie dostawali podobno zawodnicy informacje, a z drugiej strony walczą o ich zdrowie psychiczne i, i chcą walczyć z hejtem i tak dalej, i tak dalej. No jak dla mnie mega wielka hipokryzja. Trzymajcie się i do następnego, cześć.